No i kolejny multimedalista Olimpiady, Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, Tomek Król. Złoto w skifie, złoto w dwójce podwójnej. Gdzie było trudniej zdobyć ten złoty medal?
Myślę, że w dwójce i to na pewno w dwójce.
Eryk Droszczak, twój kolega, mówił, że no włożyliście w ten wyścig bardzo dużo sił.
O wiele więcej niż w jedynkę. Dwójka ciężka.
W dwójce toczyliście bardzo zacięty tam bój do samego końca, a jednak otrzymaliście to prowadzenie.
No to od początku prowadziliśmy cały wyścig. Dobrze zaprowadziliśmy, chociaż było już na końcu blisko. Już obaj puchnęliśmy. Już modliliśmy się, by tylko dojechać do końca.
I jeszcze złoty medal w jedynce, ale no to już jest taka królewska konkurencja. Przed tym wyścigiem o tobie się mówiło, że ty będziesz złotym medalistą. Nie deprymowało cię to, że wszyscy mówili Tomek Król, Tomek Król, on musi wygrać?
Nie, myślę, że to było oczywiste po bardzo dobrym sezonie z mojej strony. Złoto w Monachium, złoto na Olimpikach. No i tu musiało też być złoto.
Więc to już dla ciebie wakacje, czy jakieś teraz...
Wakacje. Do połowy sierpnia zrobię wakacje, później zaczynamy znowu zabawę.
Co dla ciebie jest głównym celem teraz po zdobyciu kolejnych złotych medali? Co teraz chcesz zdobyć?
Myślę, że w przyszłym sezonie o Mistrzostwo Europy powalczyć, albo nawet świata. No i dobry występ.
Jak myślisz, wrócisz teraz do Szczecina, mama coś przygotowuje specjalnego?
Myślę, że tak, przygotuję. Jeszcze za miesiąc urodziny mam, 16.
Wszystkiego dobrego.
<laughs> Dziękuję.
Co lubisz najbardziej z kuchni mamy?
Z kuchni mamy. Myślę, że włoskie dania, jak spaghetti. A,
Makaron się przydaje, to węglowodany, dużo siły.
tak, tak.
Kondycyjnie u ciebie wszystko w porządku.
W porządku wszystko.
Odżywki?
Odżyw, tak, tak.
Dużo pijesz?
Dużo, dużo.
Dużo cię to kosztowało wysiłku? Ile wypiłeś wody dzisiaj?
Dzisiaj myślę, że nawet pod 5 litrów mogę podchodzić. Chociaż myślę, że połowa może została już wydalona. Ale nawodnienie jest ważne.
Tomku, to życzymy na razie miłego wypoczynku. Gratulujemy dwóch złotych medali. W przyszłym roku już medali na mistrzowskich imprezach.
No, dziękuję bardzo.
Tomek Król, dwukrotny złoty medalista Olimpiady Młodzieży w wioślarstwie w jedynce i dwójce podwójnej AZS Szczecin. Duże brawa.
Dziękuję.